Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bardzo gorąco i serdecznie w ostatnią niedzielę w ciągu roku, a więc niedzielę Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Usłyszymy więc fragment z Ewangelii według świętego Jana, nawiązujący właśnie do tego dzisiejszego wydarzenia Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Posłuchajmy. Z Ewangelii według świętego Jana, rozdział osiemnasty, wersety od trzydziestego trzeciego do trzydziestego siódmego. Piłat wrócił więc do siedziby dowództwa, wezwał Jeszuę i powiedział do niego: Czy jesteś królem Żydów? Jeszua odrzekł: Pytasz o to sam z siebie, czy inni ci o mnie powiedzieli? Piłat odrzekł: Czy ja jestem Żydem? Twój własny naród i główni Kohanim oddali cię w moje ręce. Co uczyniłeś? Jeszua odrzekł: Moja władza królewska nie ma umocowania w porządku rzeczy na tym świecie. Gdyby tak było, moi ludzie walczyliby, abym nie został pojmany przez Judejczyków. Lecz moja władza królewska nie pochodzi stąd. Czyli, powiedział do niego Piłat, jesteś jednak królem. Jeszua odrzekł: Ty mówisz, że jestem królem. Ja narodziłem się po to i po to przyszedłem na świat, aby złożyć świadectwo o prawdzie. Każdy, kto należy do prawdy, słucha mnie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, niezwykle wzruszający to moment. Przynajmniej ja zawsze, gdy słucham tego fragmentu, czy to przy okazji Wielkiego Tygodnia, czy właśnie chociażby teraz, dzisiaj w niedzielę Chrystusa Króla Wszechświata, to zawsze, gdy widzę Jezusa stojącego przed Piłatem, stojącego jak król, dostojnie, choć dla oka jest już Jezus pokrwawiony, pobity, być może już jest zmęczony, no i już lada moment z koroną cierniową na głowie, z koroną z cierni. To jakby konsekwencja tego właśnie dialogu, w którym Piłat go pyta, czy ty jesteś królem, skąd ty jesteś? A Jezus zupełnie spokojnie odpowiada, tak, jestem królem. Ja się po to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie. Ale królestwo moje, jak tutaj usłyszeliśmy, Nie ma umocowania w porządku rzeczy na tym świecie. W tym przykładzie liturgicznym jest: królestwo moje nie jest z tego świata, to znaczy nie chodzi o, o to, że tutaj w ogóle nie ma Królestwa Bożego, bo na innym miejscu Pan Jezus mówi, że Królestwo Boże pośród was jest, a więc ono jest. Natomiast nie mając umocowania na tym świecie, to znaczy, że ono nie rządzi się tymi prawami jak ten świat. Kiedy patrzymy na królestwa, na państwa, na narody, to Jezus mówi, to, to nie jest tak. To królestwo, które należy do mnie, a więc cały ten nie tylko świat, ale wszechświat, ma zupełnie inny porządek prawa umocowania. Jest zupełnie czymś innym. Dlatego Pan Jezus też mówi, że, że to naprawdę ja przyszedłem objawić prawdę, powiedzieć wam, co to tak naprawdę jest królowanie. Czym tak naprawdę jest również to w naszym ludzkim rozumieniu należenie do króla, do kogoś. I moi drodzy, dzisiaj oczywiście można by o, tej, o tym tytule Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, rozważać bardzo długo, ale ja was jednak mimo wszystko zapraszam, zachęcam do tego, abyście dzisiaj pomyśleli o tym, że Bóg naprawdę jest Królem Wszechświata, Jezus Chrystus, choć stojący tak pokornie, stojący przed Piłatem, rozmawiający z Piłatem do pewnego momentu. Tam jest taki fragment też, kiedy Piłat mówi do niego, do Jezusa, mówi, że czy ty nie wiesz, nie chcesz ze mną rozmawiać? Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić cię albo ukrzyżować? Jezus patrzy na niego pewnie takim litościwym wzrokiem, nie z pogardą, ale z politowaniem miłosiernego serca, mówiąc mu: nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry, czyli gdybym ja ci jej nie dał. Nie miałbyś żadnej władzy, bo po pierwsze byś się nie urodził, po drugie by cię nie wychowano, po trzecie i po czwarte i po tysięczne. Wszystko pochodzi ode mnie. Ale kochani, kiedy tak jeszcze myślimy troszeczkę dzisiaj o tym królowaniu Boga i myślimy o tym, jakie my mamy doświadczenie, może nie tyle królowania, co rządzenia, panowania, bo, bo wszyscy, czy może, może z jakimiś nielicznymi wyjątkami, wychowujemy się, czy mieszkamy, żyjemy w krajach demokratycznych, w których ktoś rządzi, ktoś przejmuje władzę. I w tych krajach też panują prawa, obowiązki, przywileje, owszem, też jakieś są, ale mimo wszystko czujemy się, że czasami nam ciąży to prawo, ciążą nam podatki, ciążą nam ludzie, którzy nas, nami rządzą, a, a, nami, a, nami, a nas wyzyskują, czy nas okłamują. Ciąży nam to, to rządzenie, to królowanie tego świata. Dlatego Pan Jezus dzisiaj przychodzi do nas i prosi nas pokornie, Bądźcie moimi poddanymi. Chcę od was też w pewnym sensie tego podatku, daniny. Czym to jest? To są wasze grzechy, to jest wasza słabość, to jest wasze zło, które przyszedłem, by przemienić, poń, odkupić. Właśnie ten król chce od nas podatku, tym podatkiem jest właśnie nasz grzech. Czyż to nie jest e, niesamowicie piękna historia, w jaką wchodzi Bóg do naszego życia? Wchodzi jako król, wchodzi jako ten, który rządzi. Bo przecież ani jednej minuty nie możemy ani dodać do swojego życia, tylko wszystko leży u stóp, u władzy tego króla, tego króla miłosiernego. Dlatego Pan Jezus tak często mówi o królestwie. Dzisiaj go widzimy jako króla stojącego przed Piłatem. Już myślimy właśnie o drodze krzyżowej, o tym, że pójdzie z koroną na głowie, tyle że cierniową, a nie tak jak ludzie by chcieli i pragnęli nosić na swoich głowach ze złota korony. I on pragnie, za chwilę też z wysokości krzyża wypowie to słowo pragnę, pragnę odkupić świat, pragnę, abyś mi oddał te grzechy, to zło. Pragnę tego jako król. Jezus w Ewangeliach aż sto dwadzieścia dwa razy, bibliści to policzyli, aż sto dwadzieścia dwa razy um, mówi o Królestwie Ojca. A więc objawia nam, że jesteście na tym świecie, choć nie z tego świata, że wasze serca mają oddać się pod panowanie już tu na tym świecie, pod panowanie Króla, że Król chce naszego podatku, to jest zabrać nasze grzechy, że Król pragnie, abyśmy byli ludźmi świętymi, a to znaczy radosnymi, tak jak pragniemy w naszych krajach, żeby rządzący ułatwiali nam życie, pomagali nam choćby przez mądre, roztropne rządzenie, w, w, nie wiem, w, przez edukację, przez służbę zdrowia, wtedy gdy będziemy potrzebować tych, tego wsparcia lekarzy czy, czy jakichś nauczycieli wobec uczniów, studentów, to tam w tym naszym państwie, kraju możemy tego oczekiwać. To naprawdę Bóg pragnie, abyśmy w taki sam sposób pragnęli w sercu pokoju, miłości, zgody, cierpliwości, szacunku, życzliwości. To On chce nam to wszystko ofiarować w tym Jego Królestwie, które już jest pośród nas. Dlatego ucieszmy się dzisiaj tym tytułem, bo rok liturgiczny, który właśnie kończy się, zatacza takie koło i, i ta ostatnia niedziela zwykła w ciągu roku, bo za tydzień już pierwsza niedziela Adwentu, ta niedziela jakby spaja, to jest jak klamra, która mówi nam o tym, że zostanie na końcu już tylko król, jeden jedyny. Królem jednym, jedynym i Panem panujących jest Jezus Chrystus. Nie ma innego. Dlatego przed Nim zegnie się każde kolano istot ziemskich, niebieskich i podziemnych, jak mówi Pismo Święte. I każdy język będzie Go wychwalał. I już nie będzie wtedy możliwości nawrotu. Każdy przed Nim zegnie. Chrystus mówi, kiedy będę wracał, kiedy przyjdę z powrotem, już jako król, jako sędzia sprawiedliwy, to niektórzy będą mdleć ze strachu. Tak, bo wtedy doświadczą, że ci, którzy odrzucili Jezusa Chrystusa, którzy nie chcą Mu oddać swojego serca, swojego życia, nie chcą być Jego poddanymi, w konsekwencji dziećmi, ale nie chcą być Jego poddanymi, to, to znaczy nie chcą Mu zapłacić tego podatku, by uznać swoją grzeszność, swoją słabość, swój, yy, swój jedyny los, który zależy od Niego. Ci wtedy będą mdleć ze strachu, bo nagle zobaczą, że zaufali jakimś fikcyjnym, yy, jakimś małostkowym i żałosnym królestwom, a szczególnie temu zwodzicielowi, nieprzyjacielowi, demonowi, który chce zagarnąć też człowieka, tylko nie po to, aby człowiek był szczęśliwy, ale po to, żeby by w wieczności cierpiał, by przeklinał swój los za to, że nie oddał swojego życia pod panowanie Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Kochani, więc bądźmy świadkami Królestwa Bożego. Ogłaszajmy Królestwo Boże wszędzie, gdzie jesteśmy. Mówmy: Panie, bądź wola Twoja. Tu w moim domu, w moim mieszkaniu, w środowisku pracy, gdzie jestem, przy biurku siedzę, za ladą stoję, w warsztacie pracy. Jest to Twoje królestwo. Wszędzie tutaj ogłaszam Cię Panem i Królem. Ty rządź jak chcesz. Ty jesteś jedynym, który ma prawo i, i niech rządzi tak, jak tego chce. Ty masz moc i władzę. A ja tylko jestem Twoim poddanym, który przychodzi i ogłasza Twoje królestwo w tych różnych miejscach wobec osób. Proszę Was, czyńcie to. Ogłaszajcie Jezusa Chrystusa Królem, Królem i Panem nie tylko ludzi, ale miejsc, różnych instytucji. Ogłaszajcie Go Królem. Ogłaszajcie Go Królem. Wszędzie, gdzie jedziecie, gdzie być może podróżujecie, widzicie jakieś szkoły, szpitale, przedszkola, ogłaszajcie Jezusa Królem. Mówcie Mu: Jezu, to jest Twoje królestwo. Ten szpital, ten dom opieki, ta szkoła, ten, ta uczelnia, ten urząd miejski, Ten komisariat policji, ten dom, to osiedle, to ten, ta galeria, ten aquapark, moje serce, to wszystko należy do Ciebie. Ty jesteś królem, ogłaszam Cię tutaj królem. Niech demony, które próbują na swoją rękę wprowadzać królestwo przeklęte, niech stąd zostaną unicestwione, zniszczone, niech zostaną zdeptane i strącone z tych miejsc, bo Ty tutaj jesteś królem. Tak żyjmy, tak dzisiaj nas skłania ku temu cała ta niedziela, przepiękna niedziela. Należymy do Króla Wszechświata, Jezusa Chrystusa. Niech nam On błogosławi ze swojego królestwa. No więc tu, gdzie jesteś, to jest Jego królestwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam pięknej, błogosławionej niedzieli Chrystus, Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.